Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Dzisiaj z mamą jadę na wypoczynkową wycieczkę do miasta nad Morzem Ochockim o nazwie Abashiri. I teraz właśnie jesteśmy na przełęczy po drodze i chciałem coś, swoje wstępne słowa nagrać z góry, ale jest taki silny wiatr, że nie da rady.
W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku po raz pierwszy pojechałem z mamą na wypoczynkową wycieczkę. Zacząłem zarabiać swoje pieniądze, więc ostatnio w ten sposób się odwdzięczam jej za wieloletnie wsparcie. Pojechaliśmy do miasta Abashiri na dwa dni, sto pięćdziesiąt kilometrów od domu. Najpierw pojechaliśmy do kawiarni, którą mama obserwuje na Instagramie i chciała odwiedzić, a teraz zaczynamy zwiedzać.
姿を変える街で夜の中光に照らされ降る雪を浴びている街灯が照らし出す白に心洗われながらいつまでもこの季節が美しくあってほしいと願う。
Przylądek Notoro. Latem już byłem w tym miejscu, ale chciałem zobaczyć to miejsce jeszcze raz zimą. Zazwyczaj morze jest wypełnione krą i jest pięknie, ale niestety w tym roku wyjątkowo kra postanowiła odpłynąć na północ, więc niestety teraz jej nie ma.
Wieczorem zjedliśmy luksusową kolację pełną owoców morza. Abashiri ma dobry port.
Jeszcze w hotelu można dostać ramen za darmo. Jest to atut sieci hotelarskiej Domi Inn. Jest to bardzo prosty ramen, ale smak ma dobry. Drugi dzień. Wracamy do domu, ale przed tym jeszcze zwiedzamy, bo mamy czas. Najpierw pojechaliśmy po suszonego łososia, którego uwielbiam. Zawsze go kupuję, kiedy jestem w tej okolicy, bo tutaj mają najsmaczniejszego i jednocześnie najtańszego. Tak wygląda. Potem nad jeziorem Tofcu pooglądaliśmy łabędzie, bo mama lubi ptaki.
Góra Shari. なんか食べてるね。かわいい。こうやって泳ぐんだね。なんか最初この右のやつがさ、全然動かないから置物かと思ったさ。なんかだんだんよく思えてくるような気するんだよね。Drugi raz tej zimy jestem nad jeziorem Mashu. To jest moje ulubione miejsce na Hokkaido. Ale bardzo zimno, bo dzisiaj chyba jest minus siedem stopni.
Został jeszcze jeden vlog z lutego. Zapraszam do oglądania niedługo.
傘を畳み空を見上げてみると光の雨が僕に降り注いでいる。頭を覆ってた。